Dzień dobry. Dzisiaj wtorek. Speedy Tuesday. To jest mój drugi Speedy Tuesday, bo właśnie kończę właściwie to tydzień od momentu, kiedy mam Speedmastera. Cóż mogę powiedzieć po pierwszym tygodniu z moim pierwszym zegarkiem z bardziej prestiżowej marki, a do tego zegarkiem, który, jak już wspominałem w jednym z poprzednich vlogów, jest dla mnie wyjątkowy. Jest dla mnie chyba największym gralem zegarkowym z mojej perspektywy, a przynajmniej jednym z tych największych. A już na pewno punktem odniesienia i gralem, jeżeli chodzi o chronografy, do których zdecydowanie mam słabość. Po tygodniu mogę powiedzieć przede wszystkim tyle, że zupełnie się nie zawiodłem. Nie trafiłem na coś, czego się nieco obawiałem, że gdy wyląduje w moich rękach, to już po kilku dniach spowszednieje i stanie się po prostu ad zegarek i będę myślał o czymś następnym. Wręcz przeciwnie. Co prawda, co w moim przypadku nie jest chyba żadnym zaskoczeniem, myślę o czymś następnym, ale to myślenie przez tą Omegę się zmieniło. Zmieniło się dlatego, że mamy do czynienia z pewnym rodzajem precedensu, trochę jak w systemie prawnym Stanów Zjednoczonych. Co raz się zdarzyło, łatwiej jest nam, a przynajmniej mi, wyobrazić sobie, że stanie się znowu. Mam na myśli to, że wydanie dość dużych pieniędzy na zegarek marki premium było to dla mnie duże wydarzenie i swoiste wyzwanie, o którym już opowiadałem. Ale skoro dało się to zrobić raz, to w mojej głowie zakołkowała idea, czy nie warto może zredukować ilości na rzecz jakiegoś kolejnego zegarka marki premium, który mógłby do mojej Omegi dołączyć, a który też od jakiegoś czasu chodził mi po głowie. Rozmyślam nad tym. Moonwatch nazywany jest często potocznie Strap Monsterem, czyli takim zegarkiem, który bardzo dobrze odnajduje się na różnych paskach. I ja w tym tygodniu też urządziłem sobie troszeczkę takiego przymierzania pasków wszelakich do mojego Moonwatcha.
Gdy tak to sobie podsumuję, to myślę, że rzeczywiście jest coś w tym byciu paskowym potworem. A to ani chybi wynika z tego, że oblicze tego zegarka jest dość proste. Nawet rzekłbym, niedalece wyszukane. Czarno-białe, niezbyt przekombinowane, a to z kolei sprawia, że pasuje praktycznie do wszystkiego. Nie boi się kolorów i to właściwie żadnych, no bo sam jest monochromatyczny, a też dość klasyczne proporcje czterdzieści dwa na dwadzieścia sprawiają, że odnajduje się dość dobrze, czy to na NATO, czy to na skórze, czy to na swojej oryginalnej bransolecie, na której finalnie wylądował. Co do bransolety. Przede wszystkim bałem się o to, że przez to, że ma męskie endlinki, będzie dla mnie nieco za duża w noszeniu na moim wątłym siedemnastocentymetrowym nadgarstku. Ale jest nieźle. Jestem nawet pozytywnie zaskoczony. Po drugie, bransoleta jak bransoleta. Zapięcie działa fajnie po czterdziestu latach użytkowania, choć dwie dziurki mikroregulacji, jakby to odnieść do ceny zegarka, to troszeczkę, w sumie nawet chyba już zabawne. Zostałem też zapytany na jednej z grup, nie pomnę teraz której, jak oceniłbym ten zegarek w, dla mnie w skali od jeden do dziesięciu. I tutaj powiedziałem, że dla mnie to jest dziewiątka, choć taka dziewiątka nie tylko ze względu na sam zegarek technicznie jako taki. To jest dla mnie dziewiątka, dlatego że ten zegarek dla mnie jest pewną referencją, pewnym punktem odniesienia do rzeczy, które lubię, rzeczy, które mnie fascynują i jest moim łącznikiem z historią tychże właśnie rzeczy. Jestem, jak już powtarzałem, fascynatem zagadnień związanych z fizyką, nauką, inżynierią, kosmosem, kosmologią, a program Apollo i generalnie eksploracja kosmosu to już w ogóle pewnego rodzaju ukoronowanie tych wszystkich zainteresowań. Dlatego możliwość posiadania zegarka, który fizycznie był częścią tak wielkiego przedsięwzięcia, jakim był program Apollo, który był sprawdzony, latał w kosmos i który był tam używany, ma dla mnie wymiar ponad stricte techniczno-materialny związany z samym czasomierzem. I z tej perspektywy jestem zachwycony, uwielbiam go i lepiej trafić nie mogłem. Nie będę się silił na review tego zegarka, bo to pewnie zbędne, bo został on już przez te wszystkie lata opowiedziany, zanalizowany, podsumowany z każdej możliwej strony. Ja tylko powiem, że mimo swoich obaw, tudzież pewnej niepewności związanej z tematami budżetowymi, nie mogę być bardziej zadowolony z decyzji zakupu. Mam nadzieję, że będzie służył. Odskakując na chwilę od tematu zegarkowego i korzystając z pewnej też nadarzającej się okazji i tematu, który też się pojawił i w komentarzach, i w kilku wiadomościach do mnie, pozwolę sobie przedstawić mój sprzęt, którego używam do uwieczniania zegarków zarówno fotograficznie, jak i w kadrach wideo. Fotograficznie ostatnimi czasy, tak jak już kiedyś pokazywałem, wróciłem do używania mojego Nikona D osiemset, nieco właśnie ze względów nostalgicznych. Najwięcej zegarkowo używam go z Tamronem dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć f dwa osiem wersja I F Macro, który jest rewelacyjnie ostry i bardzo, bardzo wygodny do tego typu zastosowań. O tyle wygodny, o ile taka wielka kobyła jako całość może być wygodna. Gdybym miał dzisiaj komuś polecić sprzęt do robienia zdjęć zegarków, nie polecałbym pełnoklatkowej lustrzanki, bo to jest po prostu ciężkie i niewygodne. I trzeba być troszeczkę nienormalnym, żeby czerpać z tego jakąś taką dziwną radość jak ja. Z drugiej strony, zarówno zdjęcia, jak i nagrania wideo, tak jak zresztą to, które jest tutaj, realizuję aparatami Fuji, a konkretnie X T trzydzieści. A ten oto gentleman to nowy dodatek do wyposażenia, dzięki któremu ostatnie wideo z podsumowania konkursu mogło być nagrywane na dwie kamery. Fuji jako system, mimo że nie jest pełnoklatkowy, uważam, że jest rewelacyjny, jeżeli chodzi o to, jak się nim pracuje, jak się sprawdza w takich zastosowaniach jak zdjęcia zegarków, jak zdjęcia, e, krajobrazowe, do kręcenia wideo. Jeżeli czegoś mo-, może brakować, to chyba tylko wysokich wydajności autofokusa, przynajmniej w tych modelach, do wyjątkowo dynamicznych scen sportowych i tym podobnych. Poza tym rewelacyjna, uniwersalna jednostka i jakbym miał komuś coś polecać, to stajnia Fuji wydaje się być całkiem ciekawa, taka do wszystkiego. Ale tak o zegarkach, o zegarku, o aparatach, ale wspomniałem też o jakimś pomyśle. To pozwólcie, że pokażę Wam pewną koncepcję, którą sobie układam jako pewnego rodzaju myślowy eksperyment.
Otóż taki pomysł. A gdyby tak jeszcze raz spróbować myślowo skompresować kolekcję do sześciu sztuk. Do sześciu sztuk kierując się jakimś kolejnym pomysłem, kolejną iteracją takiej optymalizacji. Tak jak wspomniałem, nakręcił mnie do tego Moonwatch i on sobie tutaj siedzi jako mechaniczne chrono. Siedzi sobie też tutaj nurek, który reprezentowany jest przez mojego Seiko Suba. I to właśnie w kategoriach nurka nieco rozmyślam o użyciu innego, alternatywnego rozwiązania. Drugi to Helm, który tutaj robi za biter, taki zegarek, który mogę zabrać wszędzie, zrobić nim co tylko chcę i zupełnie się jak gdyby nie martwić o to, co się z nim stanie. Trzeci w koncepcyjnej kolekcji to G M T. A ta rola, przynajmniej na dłuższą chwilę u mnie, zajęta jest przez Krzysztofa. Czwarty to kwarc, no bo jak wspomniał Krokodyl na grupie, jakże to tak bez kwarca w kolekcji. No i piąty to też taki all-arounder, który jak bardzo będzie trzeba, może robić za pseudo-eleganta. Myślę, że to jest zegarek, który dla mnie ma dużą wartość, nie tylko techniczną, nie tylko jako sam zegarek, ale też taką historyczną z perspektywy mojej kolekcji. Alpinista. O nim już zresztą mówiłem. Taka idea. Gdyby trzymać tego typu zegarki, kwarca, coś co nadaje się do wszystkiego, ale ma nieco bardziej elegancki sznyt, G M T, bitera, nurka i chrono. Chrono już docelowe jest. Z mojej perspektywy alpinista też raczej jest docelowy. Krzysztof? Nie wiem, czy docelowy, ale na pewno na długo. Nurek? Do nurka mam pewien pomysł, ale do tego się jeszcze muszę przymierzyć. Taka idea, żeby mieć jakiś plan na przyszłość. Czy to dobry pomysł? Nie wiem, bo jest świeży i muszę się jeszcze z nim, że to tak ujmę, przespać. Na razie zdecydowanie jestem na etapie wielkiej radości z tego oto nowego nabytku i naprawdę cieszę się, że jeszcze mi nie przechodzi, bo tego się troszkę obawiałem. To tyle. Szybki wtorek. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.